Cześć, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Wiedźmin dwa Zabójcy Królów. Yy, teraz biorę się tak za, za główną misję. Przynajmniej tak myślę, że to jest główna misja. Porozmawiać z Ves. O nie, nie tą stroną wyszedłem. Gdzie to było? Tam chyba. No chyba tutaj. No i postaram się trochę tych pobocznych też zrobić.
A ty ciągle monet szukasz.
Ej, bo nie Co mam robić?
Kurde! W ogień wszedłem.
Polowanie doprowadza mnie do szału.
Nie no, nieźle. Mi nie zaliczyło tej misji, ej. Dlaczego tak? No co jest? No i to mi nie zaliczyło. Idziemy z Ves pogadać.
Przecież wczoraj ją tu widziałem.
Przez te krzaki. Zobaczymy, co ona chce w ogóle. Jeżeli pamiętacie, to ostatnią walkę z nią odbyliśmy.
Idą po ciebie, sołtys z werbunkowym. Akurat świnie wysiedli.
A tu Roche jest.
A ten...
Przyszedłeś do nas na przeszpiegi?
Niby dla kogo miałbym szpiegować?
Dla Henselta, dla Detmolda. Podobno cię wynajęli.
Tak się składa, że mamy zbieżne interesy, ale nie martw się. Obserwacja Vernona Roche'a do nich nie należy.
W takim razie co cię do nas sprowadza?
Uważaj, żeby Detmold nie wywęszył, że przetrzymujesz kaedweńskiego szpiega.
Nie wywęszy, nie bój bidy.
Tak? Detmold ma dobrze zorganizowaną siatkę wywiadowczą.
Ten szpieg, którego złapaliśmy u Loredo, Arnold, w tej chwili zabawia się już w innym świecie.
Dlaczego go zabiłeś?
A co miałem z nim robić?
Na statku mówiłeś, że to żywy dowód naknowania Henselta przeciw Temerii.
Nie planowałem egzekucji. Przynajmniej nie teraz, ale... Nie wytrzymał przesłuchania.
Niewielu przetrzymuje przeciąganie pod kilem.
Gdyby chciał współpracować, to bym go nie przeciągał.
Powiedział coś ciekawego?
Twardy był. Ale po kilku dniach podtapiania wyciągnęliśmy z niego, że Henselt zamierzał siać ferment w przygranicznych miasteczkach.
Henselt nie jest głupi, nie będzie prowadził wojny na dwóch frontach.
Ta szuja Loredo miała agitować za Kaedwen. Na szczęście twój miecz przeflancował mu flaki.
Hm.
Co robi? Świńskie oko w żyć wsadza. Weź.
Witaj, Geralt.
Witaj, Ves. Co słychać u niebieskich pasów?
Jak zawsze mają oczy szeroko otwarte.
Trop nam się urwał.
Ale doprowadził nas tutaj. Jeżeli nie prowadzi dalej, to znaczy, że mordercy są w pobliżu. Widzę dwie możliwości. Albo Henselt ich wynajął, albo jest ich kolejnym celem.
Wkrótce się przekonamy.
No raczej jest ich celem.
Dzięki. To była świetna walka.
Świetne są tylko wygrane walki.
No co ty, przegrać z Wiedźminem to żaden wstyd.
Gdyby to nie był turniej, tylko bitwa, nie rozmawialibyśmy teraz.
Byłaś dużo lepsza niż wszyscy kaedweńscy rycerze razem wzięci.
Mm, jesteś bardzo miły.
Jestem szczery.
<laughs> To rzadka cecha. Może powinnam wykorzystać okazję.
Eee...
W gacie ma
Nie pytajcie, co się stało.
Rozchyla poślady i mówi: przecież widzę!
Możecie się tylko domyślać.
I co, i co, wzięli go? E, nie wzięli.
No i dobra, <clears throat> to jest zrobione. Tego nie. Może ewentualnie jakieś poboczne.
Geralt?
No jeden talent mam.
Co by sobie tutaj ulepszyć? Eee... Zasięg znaków to polepszy, to jest obrażenia od znaków. Niech będzie. Mm, dobra. Idziemy tą poboczną misję zrobić. I, i, i zobaczymy, o co tam w niej chodzi. Bo jak na razie e, fabuły. W sumie to może popchnę fabułę, ale to potem na razie zobaczę, o co chodzi z tą misją. Dokładnie.
No kur... Znowu kamień.
A czego ty szukasz, gościu? Mam nadzieję, że jakoś się to wszystko wytłumaczy, gdzie jest Leto i, te, i tak dalej, gdzie, gdzie jest Triss. Kiedy ją w ogóle znajdziemy, czy ją w ogóle znajdziemy.
A ty ciągle monet szukasz. Co mam robić? Czekanie, aż mgła opadnie, doprowadza mnie do szału.
Mgła to sama nie opadnie, kolego. A to jest ten ziomek.
Wszystko w porządku?
Lepiej stąd odejdź. Stary Maverick nie jest dobrym kompanem. Ha, chyba że lubisz sobie z kogoś poszydzić.
Widziałem, co się stało. O co poszło?
Mam większe problemy na głowie, niźli przejmować się obozową hołotą. Koszmarne sny stały się jawą i są niebezpieczne.
Ta, wiem coś o tym. Opowiedz mi.
Jednej nocy wybrałem się na plażę. Siedziałem tak, gapiłem się w gwiazdy i musiałem przysnąć. Wtedy zaczął się sen. Śniłem o mojej ukochanej ptaszynie. Jej piersi były takie miękkie, jej głos taki delikatny. Widziałem ją i słyszałem, jakby była obok. I nagle jej głos zmienił się w przerażający charkot. Zamarłem. Otworzyłem oczy, ale zjawa nie zniknęła. I nie przestała mówić. Lewitowała nade mną, wyciągając po mnie łapy. Biło od niej trupim chłodem. I wtedy to się stało.
Co?
Nigdy nie byłem tchórzem. Wyróżniłem się w niejednej bitwie, ale co innego człowieka, co innego upiór. No, co tu dużo gadać. No, ze strachu zesrałem się w gacie.
<laughs>
Od tamtego czasu wołają na mnie obesraniec. No, szydzą.
Skąd oni wiedzą, że w ogóle się zesrałeś, no? Nie no, nie będziemy dosyć źli.
Nie zauważyłem, żeby z ciebie szydzili. No, może oprócz tych dwóch opitych mord.
Toś kiepsko patrzył. Stałem się pośmiewiskiem całego obozu.
Pamiętasz, o jakiej porze nawiedziła cię zjawa?
Na plażę dotarłem po mojej warcie, więc musiało być z godzinę przed północą. Nie wiem, ile spałem, ale gdy dobiegałem do obozu, na wschodzie zaczynało dnieć.
Po co poszedłeś na plażę?
Tam jest dom, w którym zatrzymaliśmy się podczas poprzedniej wyprawy Henselta. Mój oddział wypatrywał, czy siły Demawenda nie próbują sforsować rzeki. Ach, chciałem powspominać dawne czasy.
Czyli brałeś udział w kampanii sprzed trzech lat.
Czy brałem udział? Ledwo uszedłem z życiem. Uratowała mnie Liwa, burdelowy medyk. Chcesz dowiedzieć się więcej? To gadaj z nią. O obozie wie wszystko.
Rozprawię się z tą zjawą, ale usługi Wiedźmina są kosztowne.
Mój żołd nie jest wysoki. Mam tylko chudą żołnierską sakiewkę i trochę tytoniu. Może być?
Może być.
Niech będzie.
Powiem nocą dom na klifie. Znaczy, można ewentualnie iść do tamtej babki, żeby się czegoś dowiedzieć. Może tak zrobię. Dowiemy się czegoś przynajmniej.
A ty ciągle monet szukasz. Co mam robić? Czekanie, aż mgła opadnie, doprowadza mnie do szału.
W ogóle to chciałem tak sobie sprawdzić ekwipunek. Tu mogę sobie jakieś ulepszenia wsadzić. Ulepszenia, wzmacniacie, B plus dwa. No i teraz to jest... Teraz będzie trochę mocniejsza. Dziś mam w ogóle tą recepturę na zbroję chyba z Keirana. Gdzieś tam to było.
Dziwnie się w życiu układa.
A to jest ta?
Nuda.
To nie ta. Ta? Nie.
Hej, wolna jestem!
Ty jesteś Liwa?
Jeśli przyszedłeś po maść, to ustaw się w kolejce.
Podobno byłaś tu w czasie poprzedniej wyprawy Henselta.
I co z tego?
Mam do ciebie kilka pytań.
Byle szybko, bo na tę maść czeka połowa szlachty Henselta. Wszyscy z tęsknoty za małżonkami zaczęli sikać krwią.
Mm, mm.
Trzy lata temu mieszkała tam rodzina Malgeta z Nachora. Gdy pomagał opatrywać rannych, ktoś wymordował jego dzieci. Malget nie umiał się pogodzić z tragedią i rzucił się do rzeki. Dzieci pochowano za domem. Groby pewnie dalej tam są.
Interesuje mnie ta wieża.
Resztki posiadłości złupionej dawno temu. Mówią, że to wieża rozpusty, odkąd Madame Carol rozbiła obóz u jej podnóża.
Znaczy to weźmy, dowiedzmy się czegoś.
Wielu przeżyło bitwę sprzed trzech lat?
Zaledwie garstka. Reszta po prostu wyparowała. Ci, którzy mieli siłę chodzić, wlekli tych, którzy nie mieli. To było potworne. Razem z dziewczętami przez trzy dni opatrywałyśmy rannych.
O kurde.
Wąwozy wokół obozu nie wyglądają na dzieło natury.
To dowód, jak potężną siłą dysponują czarodziejki. Ogniste kule Sabriny zryły okolice wiele mil od pola bitwy.
Ona wszystko wie. Dobra, dzięki.
Dzięki, więcej nie przeszkadzam.
Czyli teraz możemy
To trole tu żyją?
udać się do, do domu na klifie lub na cmentarz.
Tak po prostu?
Mogę tędy przejść? Ja tędy przejdę. No, trochę daleko to jest, ale... <clears throat> Tędy przejdę? Coś jest jakieś przejście? Jest. Potworów pewnie nie ominiemy, pewnie są tutaj jakieś. Jak to wszędzie. No zobaczymy, co to jest ten dom? To jest ta chata. Do domu na klifie lub na cmentarz. Nie no, myślę, że do domu wejdziemy. No to nie za dużo, że to jest. Wokół domu coś jest?
Jakieś przejście. Ciekawe. I to schodzimy. Co to jest? No to się przyda. Ale to mnie interesuje, co to jest. Co to robi, jak odpalę wszystkie. O, shit.
Więcej was matka nie miała?
Spadaj. No skąd mam wiedzieć, w jakiej kolejności zapalić? Gdzieś to, gdzieś to jest napisane? Mm, skąd mam wiedzieć, w jakiej kolejności mam zapalić te totemy? Dobra. Zrobimy tak. Yy, zapalę sobie najpierw to. Bo, czy mogę jeszcze na to spojrzeć? No to mi chyba nic nie da. Zapalmy sobie to. I potem to. Chyba, chyba źle zapaliłem. Tak, bo się pojawił upiór. Czy zapalić trzeba jeszcze raz? Nie wiem, gdzie jest ta kolejność tego. Yy... Tak. Zobaczmy. Yy, dobra, to zapalę. Nie ma to gdzieś napisane, coś określone, coś jak, jak zapalić. No i co? Znowu źle. No giń. No giń.
No dobra, yy, pójdzie tak. Pójdę przeszukać górę. Może znajdę coś, co mi powie, w jakiej kolejności mam to zapalić. Tutaj nic nie ma, jakieś książki, coś, co pisze. No nic tu nie ma. Nie mam pojęcia, jak mam te totemy podpalić, w jakiej kolejności. Może ten cmentarz jeszcze. Gdzie on był? Gdzieś tutaj go pokazywało. No chyba raczej nie, gdzieś na górze. Za domem był podobno. Hmm. <clears throat> Nie wiem. Nic tu nie ma. Dobra, pójdziemy tak do tego domu i spróbujemy podpalić to w jakiś, nie wiem, inny sposób. Bo tutaj nic nie ma. A, tutaj. Muron. Są jakieś e, symbole dziwne. Nie wiem, czy to jest chyba... są litery. Może to mi jakąś podpowiedź da. Marisa. Moira. Może to jest jakaś podpowiedź, jak podpalić te totemy. Zaraz, tak. Tutaj co jest?
Nie wiem, no... Spróbujmy od zapalenia tego. Potem zapalę ten. No i ten. Znowu źle. Próbujemy dalej. Możliwe, że ten środkowy by zapalić. Teraz ten. I teraz ten. Jak nie, to próbujemy jeszcze inaczej. No źle.
Za stary na to jestem.
Mm, zacząłem od tego środkowego, teraz zacznijmy od tego. Tak po kolei zapalmy. Zobaczymy, czy coś wyjdzie. Nie. A. Ile, raz, ile jeszcze razy będę musiał się stłuc? Czyli tak, taka kolejność nie. To może teraz to. Może chyba tak robiłem. Oż kurde. Jeśli tak nie działa, tak nie działa, to jak mam to zapalić? Zielonego pojęcia nie mam. Dobra, na razie z tym. Na głowę się później. Jak to zrobić? I wtedy może... Yy, jakoś po prostu... Nie, nie chcę. Jakoś po prostu się uda zapalić.